Miasta, nie centrum, człowieku, jesteś, idziesz się odlewasz, zakręcasz, wylewasz gdzieś później, nie? Nic nie śmierdzi. No bo kurwa, gdzie będziesz leciał? Wiesz, jak to jest, jak ci się chce sikać, nie? Kiedyś pamiętam, pojechałem do kolegi na taką wiochę, Świdwin. Kurwa, jak tam się chciałem odlać, człowieku, wszystko zabudowane, każdy metr, kurwa, jakaś komóreczka, jakiś garaż, chuj wie co. No i powiem ci, ciężko było się, kurwa, odlać. Co to jest w ogóle? Myślałem, że...
Boja.
No, jak coś można sobie pauzę zrobić, jak kogoś interesuje. Albo po angielsku. No dobra, wygląda jak taka... Ty, wygląda jak meteoryt jakiś, nie?
Mała nie jest. Mała nie jest.
Ty, no to ale to jest puste w środku chyba. Kurwa, człowiek by się tam zmieścił, nie jeden.
Nie jeden.
No. <laughs> To fajne, taki ładny kolor. Naturalna konserwacja. O, tu jest jakaś dziurka, a nie. Puste. Można coś tu sobie schować, nie? Ciekawe, czy są jakieś kamery. O, i to są te, słuchaj, to są nawigacyjne rzeczy. Tamto. I tamto ma z czymś się zrównać. I tam gdzieś dalej jest druga. Kurwa, zobaczę to czy nie. Wiem, że gdzieś tam, tam, tam. Trzeba się przemieścić, ale chyba nie. Nie zobaczę, ale gdzieś jest. I jedno z drugim ma się spotkać. Patrz, tam jednostka.
A ta czerwona, co tam jest na końcu tej wysepki?
Nie, nie, to jest coś innego. Ale o tamto mi chodzi. Tylko tamta to jest podejściowa z tamtej strony, jak walisz. Tam się mają spotykać. A ta się ma spotykać, to jest tor podejściowy z tamtej strony do Trzebieży. Patrz, wypływa jednostka żółta. Jakaś, badawcza czy coś, nie wiem. Ale tam ma 2 razy po 600 gdzieś koni. O jest, patrz, tam. Tam, tam, tam daleko, widzisz? I prawdopodobnie to jest tamta. O, pokażę wam. Kurwa, no nie wiem, jak wam to pokazać. Kurczę, to jest tu, tu. Gdzieś tam. O właśnie. I one się spotykają. O, paliwko do Grzesia jedzie. Widziałeś? Albo do Grzesia, albo na kuter któryś tych, nie? Bo... A to będziemy widzieć. Ale on i tak musi tam naokoło objechać.
No dobra, tam nie ma co za bardzo pokazywać. O, patrz, jak zapierdala. Widzisz, już idzie na pełnej chyba. No tutaj no, w sezonie no to jest dużo ludzi, nie? Bo tu z Police, Szczecin przyjeżdża. No dobra, stąd to na tyle. Zaraz będzie trzeci odcinek.